U mnie liczy się tylko muzyka. Zdaje się, podobnie mówił świętej pamięci Kilar, którego zacytowałem na jednej ze swoich płyt, za jego zgodą zresztą, kiedy on napisał taki tekst, że właściwie czy to prosty krakowiaczek, czy jakaś polka, czy mazurek, czy oberek, czy jakaś symfonia, czy jakaś sonata, to jest właśnie bez znaczenia. Liczy się to, czy to jest żywe, czy to jest muzyką. W mojej rodzinie są tylko trzy zawody. Pierwszy to jest pasterstwo i rolnictwo. Potem są różnego rodzaju, różnego rodzaju pracownicy służby zdrowia, lekarze, pielęgniarki i tak dalej. A trzeci to muzycy. My. Muzyka w nas żyje. Śląsk Cieszyński <laughs> to jest taka żywa kultura muzyczna. Bardzo żywa. Człowiek, który jest y, y, otoczony reklamami, <laughs> iPodami, iPadami, y, y, iPhone'ami i różnymi i, on potrzebuje głębokich y, stymulatorów, y, atrakcyjnych, krzykliwych, kolorowych, głośnych, ekspresyjnych. A tu przychodzi jeden człowiek i przynosi ze sobą osiemset lat historii swojej kultury. I trzeba mieć trochę pokładu cierpliwości, żeby go w ogóle posłuchać. On się męczy w takiej przestrzeni. On potrzebuje.